Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię w dwudziestym ósmym odcinku, a w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak budować marketing w branży nieruchomości. Gorąco zapraszam na odcinek. Na samym końcu tego materiału bonus, także zostań koniecznie do końca i przesłuchaj cały ten odcinek. Powiem teraz o kilku najważniejszych elementach, które powinieneś wdrożyć do swojego marketingu, jeśli działasz w branży nieruchomości, jeśli jesteś jakimś pośrednikiem, posiadasz własne biuro nieruchomości. Będą to elementy, które pozwolą wyróżnić Ci się na rynku oraz pozyskiwać więcej klientów, sprzedawać więcej mieszkań. Element numer jeden to jest content marketing. Bardzo dobrą platformą jest do tego YouTube. Część biur nieruchomości bardzo szybko to dostrzegło i wdrożyło tego typu content marketing w swoich działaniach. Zainspirowały się one kanałami głównie z U S A, które właśnie pokazywały takie oprowadzenie po, po mieszkaniach, po apartamentach i polskie biura nieruchomości też takie treści wdrożyły. To się ogląda fajnie, przyjemnie. Osoby, które prezentują tego typu materiał, budują jednocześnie swoją markę osobistą w branży, także ma to wiele, wiele korzyści. Oczywiście takie działania mogą się przekładać bezpośrednio na sprzedaż nieruchomości. Osoby, które posiadają środki, kapitał na zakup takiej nieruchomości, też tego YouTube'a oglądają. Więc ja wyszedłbym głównie od tworzenia treści pod YouTube'a, treści dotyczące nieruchomości, nieruchomości w ofercie, ale też szerszego zagadnienia związanego z zakupem nieruchomości, na co zwrócić uwagę, od czego zależy powiedzmy prowizja pośrednika i tak dalej, i tak dalej, czyli treści takie około nieruchomościowe, które docelowo przełożą się na fajną ekspozycję, fajne zasięgi i też pozyskiwanie klientów. Treści YouTube'owe są bardziej uniwersalne niż treści chociażby powiedzmy na Instagrama, tam są te treści w pionie, tu są treści w poziomie, także nagrywając na YouTube'a jesteś w stanie dość prosto przerobić potem te treści na małe pigułki wiedzy udostępnione następnie na Instagramie, co Ci polecam. Zaprocentuje to budowie świadomości o Twoim biurze oraz zapytaniach dotyczących konkretnych lokacji, konkretnych mieszkań czy domów. Punkt drugi, wszelkiego rodzaju portale ogłoszeniowe typu O L X, Allegro i tak dalej, Otodom, to są, to są fajne, fajne portale, nadal warto tam być, natomiast nie upierałbym się, że jest to jedno z najważniejszych kanałów sprzedaży tych nieruchomości, tylko jedno z kilku, nie warto opierać wszystkiego o jeden kanał, bo może to w dłuższej perspektywie nam bardzo mocno zaszkodzić, także to są kanały, które nadal bym wykorzystywał, natomiast budowałbym kolejne i nie polegał tylko i wyłącznie na tym, że wystawię gdzieś tam ogłoszenie w Otodom, bo to też jest żaden wielki wyróżnik na, na rynku pośród innych biur nieruchomości. Punkt trzeci, to co bym wdrożył, a to co mało firm wdraża, to jest Facebook Lead Ads, czyli reklama na generowanie leadów z poziomu Facebooka. Bardzo mało firm to robi, a można by to fajnie fajnie spersonalizować i fajnie stargetować do grupy odbiorców, którzy mogliby być zainteresowani danym typem nieruchomości, konkretną nieruchomością, bo taka kampania w mojej ocenie powinna zawierać konkretną nieruchomość oraz bezpośrednio formularz Lead Ads pod taką ogłoszeniem, pod taką kampanią. Także każda kampania byłaby spersonalizowana pod konkretną nieruchomość. Osobiście nie widziałem wielu takich reklam, także większość biur nadal takich reklam nie wykorzystuje. Są ogólne kampanie nakierowane na promocję postów i tak dalej. To tak, ale takie kampanie nakierowane na zbieranie leadów bezpośrednio pod konkretną nieruchomość, to szczerze mówiąc nie widziałem większej ilości, także jest tutaj duży potencjał do wykorzystania. Natomiast też powinieneś wiedzieć, że trzeba mieć odpowiednią wiedzę, żeby taką reklamę ustawić. To nie jest tylko promuj post, tylko też szereg innych działań, także jeśli masz wiedzę, to zajmij się tym samemu, jeśli nie masz, to po prostu deleguj zewnętrznej agencji. Uważam, że może mieć to bardzo fajne przełożenie na Twój biznes, generowanie ekstra kilkudziesięciu, kilkuset zapytań odnośnie konkretnych nieruchomości, które masz w swoim, w swojej ofercie. I punkt czwarty, który kompletnie już jest niszowy, także jeśli będzie dla Ciebie wartościowy, to zostaw koniecznie polubienie. Branżowa grupa na Facebooku. To jest coś, co w zasadzie w branży nieruchomości chyba jeszcze nie spotkałem osobiście. Może gdzieś coś takiego jest, natomiast nie ma za bardzo tego na rynku. Branżowa grupa dotycząca danej tematyki. Jest to powszechne, powiedzmy, w sklepach internetowych czy w sklepach, które sprzedają jakąś odzież dla niemowląt, że są grupy tematyczne związane z jakimiś poradami dla yy, osób, które zostaną w przyszłości rodzicami. To dlaczego czegoś podobnego nie stworzyć dla branży nieruchomości? I Ty się tym możesz zająć. Budowa takiej grupy, rozpromowanie takiej grupy powinnej założyć sobie przynajmniej kilka miesięcy. Jeśli jednak już się ta grupa rozwinie, to ona fajnie potem organicznie będzie wykładniczo rosnąć. Oczywiście też nie wszystkie osoby z Twojej grupy zostaną klientami, natomiast to będzie bardzo fajny kanał do dystrybucji Twoich treści, do dystrybucji informacji o sprzedaży konkretnej nieruchomości, o promocji Twoich ofert. To będzie Twoja grupa, tak, będziesz administratorem na tej grupie, także będziesz mógł sprawował, że tak powiem, kontrolę nad tym, co się tam dzieje i w zasadzie promowanie wyłącznie treści Twoich ofertowych, poza tym jakieś treści edukacyjne, wiedzowe, wymiana doświadczeń pomiędzy osobami gdzieś tam w tematyce nieruchomości. Kwestia tego, co by było na tej grupie, jak ona byłaby tematycznie dokładnie określona, to już zostawiam Tobie. Ty się na tej branży znasz zdecydowanie lepiej. Natomiast uważam, że taka grupa może mieć bardzo fajne pole do wzięcia, bo jeśli zrobisz tą grupę tematyczną wokół konkretnej nieruchomości, to możesz mieć kilkaset, kilka tysięcy, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób na takiej grupie i duża część osób to będą osoby potencjalnie zainteresowane tego typu nieruchomością, także będziesz miał swego rodzaju bezpłatną promocję wokół naprawdę sporej grupy osób. To wszystko w tym materiale. Jeśli materiał był dla Ciebie wartościowy, to zostaw proszę polubienie. W opisie znajdziesz link do darmowego poradnika marketingowego dla małej i średniej firmy, także skorzystaj, bo jest to poradnik zupełnie bezpłatny. Masz również możliwość zapisania się na bezpłatny audyt działań reklamowych, w trakcie których przeanalizuję to, co robiłeś do tej pory oraz nakreślę działania mające usprawnić Twój marketing w firmie. Także jeśli jesteś zainteresowany, to zajrzyj do opisu. Teraz to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za kilka dni. Trzymaj się. Cześć.